Czy Jezus został ukrzyżowany za pomocą gwoździ? Niedawno w czasopiśmie Christianity Today ukazał się artykuł zatytułowany Czy Jezus został ukrzyżowany za pomocą gwoździ?, który wywołał ożywioną debatę wśród badaczy biblijnych i zwykłych wiernych. Justin Peters nagrał na ten temat spory materiał. Sam byłem poruszony skalą bezmyślności Christianity Today, które wypuściło ten tekst w Wielki Poniedziałek. Artykuł napisany przez Daniela Sillimana opierał się głównie na wywiadzie z Jeffreyem Arroyo Garcią, profesorem Gordon College. Garcia opublikował wcześniej tekst Nails or Knots? How was Jesus Crucified? W czasopiśmie Biblical Archaeology Review, w którym przedstawił kontrowersyjną tezę, że przed wojną żydowską skazańcy byli zwykle przywiązywani do krzyży sznurami, a nie przybijani gwoździami. Warto zauważyć, że po publikacji artykułu w Christianity Today redakcja zdecydowała się na zamieszczenie sprostowania. Wyjaśniono w nim, że Pismo Święte, w tym Ewangelia Jana, wskazuje na ukrzyżowanie Jezusa przy użyciu gwoździ oraz że zarówno Christianity Today, jak i chrześcijańscy uczeni i teologowie na przestrzeni historii Kościoła potwierdzają ten przekaz. Autor artykułu również wystosował przeprosiny. W niniejszym artykule przytoczę dostępne dowody lingwistyczne, historyczne i archeologiczne, które rzucają światło na pytanie, czy Jezus rzeczywiście został przybity do krzyża, czy może przywiązany sznurami, jak sugerował Garcia. Wpierw jednak odwołam się do najważniejszego źródła. Dowody biblijne. Wbrew twierdzeniom, że Biblia milczy na temat metody przytwierdzenia Jezusa do krzyża, istnieją wyraźne odniesienia do tego faktu. Najjaśniejsze świadectwo znajdujemy w Ewangelii Jana, gdzie Tomasz mówi: Jeżeli na rękach Jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku Jego, nie uwierzę. Następnie Jezus odpowiada: Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. W Ewangelii Łukasza znajdujemy kolejne istotne odniesienie. Jezus po zmartwychwstaniu pokazuje uczniom swoje ręce i nogi, mówiąc: Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dlaczego miałby specjalnie zwracać uwagę na swoje kończyny, gdyby nie nosiły one charakterystycznych śladów po ukrzyżowaniu? Pokazanie rąk i nóg ma sens jedynie wtedy, gdy były one przebite podczas ukrzyżowania. List do Kolosan zawiera fragment, który również nawiązuje do przybijania. Skreślił zapis dłużny obciążający nas, przybiwszy go do krzyża. Choć Garcia słusznie zauważa, że jest to metafora odnosząca się do tabliczki z wyrokiem Titulus, która była przybijana do krzyża, to samo użycie obrazu przybijania jako metafory sugeruje, że była to powszechna praktyka znana odbiorcom listu.
Warto zauważyć, że w debacie nad metodą ukrzyżowania często uwidacznia się szerszy problem, tendencja do podważania wiarygodności świadectw biblijnych bez dostatecznych dowodów. Jest to niepokojące, gdy tekst biblijny jest odrzucany przy jednoczesnym braku przekonujących dowodów przeciwnych. Relacja Jana o reakcji Tomasza na zmartwychwstanie Jezusa jest jednym z najdokładniejszych opisów śladów ukrzyżowania, jakie posiadamy, a jest ona odrzucana na podstawie spekulacji o późniejszym datowaniu Ewangelii lub twórczym łączeniu różnych tradycji. Martwi mnie takie podejście. Dowody lingwistyczne. Wgląd w starożytną terminologię związaną z ukrzyżowaniem ujawnia interesujące prawidłowości. W łacinie słowa opisujące tę praktykę często wywodzą się od rdzenia figo, przybijać, mocować. Popularne terminy obejmowały affigo adfigo, przybić, przytwierdzić do czegoś, suffigo, przybić od spodu, czy clavus, gwóźdź. W języku greckim stosowano wyrazy kathyloo i prosiloo, przybijać, by opisać ukrzyżowanie. Szczególnie wymowne są pisma Filona z Aleksandrii, żydowskiego filozofa współczesnego Jezusowi. W swoich dziełach używał on obrazów przybijania jako metafor, jak osoby ukrzyżowane i przytwierdzone gwoździami do drzewa oraz przybici niczym ukrzyżowani do drzewa. Zastosowanie tych porównań świadczy o tym, że praktyka przybijania podczas ukrzyżowania musiała być powszechnie znana wśród jego czytelników. W przeciwnym razie metafora byłaby niezrozumiała. Co istotne, Filon znał także z autopsji przypadki rzeczywistych ukrzyżowań, o czym świadczą jego opisy krytykujące postępowanie Flakusa, rzymskiego namiestnika Egiptu. Jeśli Flakus stosował gwoździe podczas ukrzyżowań w okresie swojego urzędowania, to bardzo prawdopodobne, że podobną praktykę stosował Poncjusz Piłat, pełniący w tym samym czasie funkcję prefekta Judei. Dowody historyczne. Gruntowna analiza źródeł historycznych przynosi znaczące spostrzeżenia. Spośród około dwustu siedemdziesięciu pięciu przebadanych przekazów, czterdzieści siedem dokumentów jednoznacznie wskazuje na przybijanie, podczas gdy jedynie siedem sugeruje stosowanie sznurów. Pozostałe źródła wykorzystują ogólne terminy, które nie pozwalają na jednoznaczne określenie metody. Co znamienne, największa liczba wzmianek o stosowaniu gwoździ pochodzi właśnie z pierwszego wieku naszej ery, okresu, w którym żył Jezus. Zidentyfikowano aż dwadzieścia jeden przypadków przybijania z tego stulecia, co zdecydowanie przewyższa liczby z innych okresów. Również pod względem geograficznym największa liczba udokumentowanych przypadków użycia gwoździ, trzydzieści dziewięć, wiąże się z terenami Imperium Rzymskiego, w tym osiem przypadków dotyczy bezpośrednio Palestyny.
Niektórzy uczeni wysuwali hipotezę, że podczas masowych egzekucji Rzymianie mogli preferować sznury zamiast gwoździ, by oszczędzić czas i materiały. Jednak przekazy historyczne temu przeczą. W trakcie oblężenia Jerozolimy rzymscy żołnierze przybijali Żydów do krzyży w tempie około pięćset dziennie, pomimo deficytu surowców. Józef Flawiusz opisuje, jak Florus nakazał przybić do krzyży blisko dwa tysiące żydowskich rycerzy w celu stłumienia rozruchów. Dowody archeologiczne. Aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku archeologia nie dostarczała bezpośrednich świadectw potwierdzających ukrzyżowanie. Przełom nastąpił, gdy odkryto serię starożytnych grobowców w dzielnicy Gifat Ha-Miftar na przedmieściach Jerozolimy. W jednym z nich spoczywały szczątki mężczyzny o imieniu Jehohanan, którego kości nóg były przebite dużym żelaznym gwoździem. Mimo że interpretacja szczegółów tego znaleziska jest przedmiotem dyskusji naukowych, sam fakt obecności gwoździa wbitego w kości stanowi niepodważalny dowód stosowania tej metody podczas ukrzyżowań. Nasuwa się jednak pytanie, dlaczego nie odnajdujemy więcej podobnych dowodów archeologicznych? Odpowiedź kryje się w dwóch głównych czynnikach. Po pierwsze, gwoździe używane podczas ukrzyżowań były postrzegane jako potężne amulety o właściwościach leczniczych. Pliniusz Starszy w pierwszym wieku naszej ery zanotował, że gwóźdź z krzyża może łagodzić dolegliwości szyjne. W innym przekazie Lukian opowiada o czarownicy Eritko, która wydobywa gwoździe, które przebiły dłonie w celach magicznych. Po drugie, przedmioty metalowe stanowiły cenny towar w starożytności. Ze względów ekonomicznych gwoździe najprawdopodobniej używano wielokrotnie. W przypadku szczątków Jehohanana, mimo użycia dwóch gwoździ do jego ukrzyżowania, odnaleziono tylko jeden, co można wytłumaczyć tylko wyjątkową okolicznością, która uniemożliwiła jego wydobycie. Podczas ponownej analizy tych szczątków Zias i Sekeles zauważyli, że gwóźdź pozostawił ślady rdzy, używano zatem już wcześniej stosowanych zardzewiałych gwoździ. Standardowe metody ukrzyżowania. Choć zarówno Józef Flawiusz, jak i Seneka wspominają o różnych pozycjach podczas ukrzyżowania, istnieją przesłanki wskazujące, że standardową metodą było przybicie skazańca z rozpostartymi ramionami. Seneka opisuje ukrzyżowanie jako rozciągnięcie kończyn na krzyżu. W Ewangelii Jana znajduje się przepowiednia, że Piotr umrze z rozpostartymi ramionami. Euzebiusz z Cezarei wspomina, że niektórzy chrześcijanie byli ukrzyżowani jak zwykli złoczyńcy, a inni jeszcze okrutniej byli przybijani w odwrotny sposób głową w dół. Sformułowanie to wskazuje na istnienie standardowej metody ukrzyżowania, a odchylenia od niej uznawano za godne odnotowania. Wnioski.
Całokształt materiału dowodowego, biblijnego, lingwistycznego, historycznego i archeologicznego silnie przemawia za tym, że Jezus został przybity do krzyża gwoździami, a nie przywiązany sznurami. Konkluzja ta opiera się na następujących przesłankach jednoznacznych biblijnych odniesieniach do gwoździ w Ewangelii Jana oraz pośrednich świadectwach z innych ksiąg Nowego Testamentu. Świadectwach Filona z Aleksandrii i innych autorów z epoki, którzy stosowali terminologię związaną z przybijaniem w kontekście ukrzyżowania. Wyraźnej przewadze historycznych źródeł wspominających o przybijaniu nad przekazami o wiązaniu sznurami. Znalezisku archeologicznym szczątków Jehohanana, które potwierdza praktykę przybijania w Jerozolimie w pierwszym wieku naszej ery. Szerszym kontekście rzymskich praktyk egzekucyjnych, które w tym okresie często obejmowały użycie gwoździ. Z pewnością sama kwestia użycia gwoździ nie jest centralnym elementem chrześcijańskiej wiary w śmierć i zmartwychwstanie Jezusa. Jednakże z perspektywy historycznej twierdzenie, jakoby gwoździe nie były powszechnie stosowane w ukrzyżowaniach przed sześćdziesiątym szóstym rokiem naszej ery, jest trudne do utrzymania w świetle dostępnych dowodów. Niepodważalne pozostaje to, że apostoł Tomasz rzeczywiście zobaczył ślady po gwoździach na rękach zmartwychwstałego Chrystusa, co stanowi kluczowy element historycznego przekazu o jego ukrzyżowaniu.